Dzień dobry Państwu. Chciałem dzisiaj z Państwem porozmawiać o nierozwiązanym problemie palenia tytoniu. Wydaje się to może troszkę paradoksalne, że taka rzecz jak palenie tytoniu, która jest z nami od odkrycia Ameryki przez Kolumba, właściwie jest cały czas nierozwiązana. Ale przekażę Państwu parę faktów i powiem, dlaczego tak uważam. Chciałem jako motto swojego wykładu przytoczyć postać Józefa Brodskiego, wielkiego poety i myśliciela rosyjskiego ubiegłego stulecia, który był w sposób dramatyczny uzależniony od palenia. Kiedyś powiedział, że jeżeli nie mogę zapalić papierosa do porannej kawy, to nie mam po co wstawać z łóżka. W wieku 30 lat Brodski miał pierwszy zawał serca, a zmarł w wieku 56 lat również na trzeci zawał. I wiadomo, że gdybyśmy mu byli w stanie przerwać jego palenie, to być może byśmy uratowali, być może byłby w stanie skomentować na przykład aktualną pandemię COVID w sposób równie wnikliwy, jak mu się to udało. A to nie tylko o Brodskiego chodzi, ale o miliony ludzi, którzy są strasznie uzależnieni od tytoniu, co jest bardzo silnym uzależnieniem, bardzo silnym problemem psychologicznym, z którym sobie nie mogą dać rady. My nie zawsze to dobrze rozumiemy i co sprawia też, że nie zawsze jesteśmy skuteczni w naszych drogach pomocy. Jak spojrzymy na ostatnie badania, to się trochę zmienia, ale można powiedzieć, że co czwarty mężczyzna i co piąta kobieta w Polsce pali. I co jest bardzo tutaj symptomatyczne, że jeśli kiedyś palenie było pewnego rodzaju oznaką statusu, to w tej chwili jest zupełnie na odwrót. I palenie jest wyrazem pewnej, no nie powiem degradacji, ale pewnego wykluczenia. Grupy zawodowe, grupy ludzi gorzej wykształconych, o gorszym przygotowaniu zawodowym palą częściej niż profesjonaliści w tej chwili. Proszę Państwa, jak spojrzymy to jest metaanaliza badań, które pokazywały, jakie są korzyści zaprzestania palenia tytoniu w objawowej chorobie wieńcowej, czyli chorych, którzy mają albo dławicę piersiową, albo przebyty zawał serca. I to jest metaanaliza i widzimy, że podsumowanie całe pokazuje, że redukcja ryzyka jest rzędu o 60% zmniejsza się ryzyko występowania chorób sercowo-naczyniowych w wyniku przestania palenia papierosów. A jak to jest, proszę Państwa, w praktyce w Polsce? Badanie Polaspire koordynowane przez pana profesora Jankowskiego oceniło blisko 1200 pacjentów, którzy mieli różne formy choroby naczyniowej. 5% z nich była po mostach aortalno-wieńcowych, 36% miało angioplastykę, 37% przeszło zawał serca. Niestabilna dławica to była 22%, czyli byli to wszystko bardzo ciężko chorzy, do których palenie papierosów w pewnym sensie się dołożyło do ich Do ich problemu medycznego. I w pół do półtora roku skontrolowano blisko każdego z nich i co się okazało, że ponad 50% kontynuowało palenie, proszę Państwa, czyli u tych chorych mieliśmy szansę zmniejszyć ryzyko kolejnego zawału, kolejnego epizodu naczyniowego o 60%, i żeśmy tego nie wykorzystali. I to jest grupa, nad którą powinniśmy się najbardziej pochylić, osoby, które paliły, u których doszło już do zdarzenia sercowo-naczyniowego, bo u nich to ryzyko jest największe i zaprzestanie palenia tytoniu może im bardzo pomóc. Wytyczne Europejskiego Towarzystwa Prewencji Choroby Wieńcowej mówią o schemacie 5P. Pytaj, poradź, pozyskaj informacje, pomagaj, obserwuj. Czyli systematycznie przy każdej możliwej okazji pytaj o nałóg palenia. Nie jest to tak, że jak pacjent jest dobrze, dobrze wygląda i nie śmierdzi tytoniem, to nie pali. Może być tak, że on po prostu ukrywa to swoje palenie. Zdecydowanie nakłaniaj wszystkich palaczy do zaprzestania palenia. Pozyskaj informacje, określ stopień uzależnienia od nikotyny i gotowość do zaprzestania palenia. Pomagaj, ustal strategię zaprzestania palenia, obejmującą wyznaczenie daty zakończenia palenia, poradnictwo behawioralne i wsparcie farmakologiczne. Zaplanuj wizyty kontrolne, żeby to nie była jednorazowa wizyta, bo jednorazowa wizyta, tak jak wiemy, jeśli idzie o zmianę nawyków żywieniowych, czy to diety, czy takiego uzależnienia od palenia tytoniu, jest rzadko skuteczna. Mamy takie fajne narzędzie, które się kwestionariusz Fagerströma, które ocenia nam, jak mocno ludzie są uzależnieni od nikotyny. Są to pytania, które kiedy po przebudzeniu zapalasz pierwszego papierosa. Są ludzie, którzy to robią do 5 minut i oni, czy możesz się powstrzymać od palenia w miejscach, gdzie palić nie wolno, z którego papierosa najtrudniej ci zrezygnować, czy rano palisz więcej niż w ciągu dnia. Zwróćmy uwagę, że tacy prawdziwi uzależnieni palacze palą więcej rano niż w ciągu dnia. Natomiast to jeszcze liczba papierosów wypalanych dziennie jest tylko jednym z elementów kwestionariusza. Stopień uzależnienia od nikotyny mierzymy jako 0 do 3 słabe, 4,6 średnie, 7-10 silne. I ten stopień uzależnienia od nikotyny trochę nam determinuje, jak dalece, do jakich środków będziemy sięgali, bo na przykład jeżeli to jest 7 do 10, to prawie na pewno wiadomo, że bez silnych środków farmakologicznych tu się nie obejdzie. Czym my dysponujemy? Dysponujemy doradztwem, które było w tym pierwszym poradź, elementem tych P, nikotynową terapią zastępczą, to znaczy nie jesteśmy w stanie chorym, to już taki wątek, który się będzie pojawiał przez cały wykład, nie jesteśmy w stanie ich Bo z papierosami główny problem jest taki, że ludzie są uzależnieni od nikotyny, a najbardziej szkodliwy jest dym. To znaczy, jeżeli tym chorym damy nikotynę w jakiejś mniejszej dawce i spowodujemy, że nie będzie zupełnego odstawienia, to im będzie łatwiej zmniejszyć palenie i w pewnym momencie zerwać z nałogiem. Są środki farmakologiczne, cytyzyna, bupropion, zyban, lek o działaniu ośrodkowym, wareniklina, Champix, podobny lek. Aktualnie kosztują oba, terapia miesięczna około 200 zł, więc widzicie Państwo, że dla tych ludzi, których większość ma wykształcenie zawodowe, to może być duża bariera, chociaż być może gdybyśmy zważyli z drugiej strony koszty palenia, to wydadzą mniej na leki niż na papierosy, ale nie będą mieli tej przyjemności, które mają z palenia. Terapia behawioralna to są różne techniki, których skuteczność jest, no, powiedzmy, można mówić, że interwencje farmakologiczne dwukrotnie zwiększają szansę, że chory przestaje palić. Terapia behawioralna może troszkę więcej, może 2 do 3 razy. Są też takie systemy, rozwiązania niekonwencjonalne. Na przykład ktoś wpadł, że bardziej się opłaca systemowi opieki zdrowotnej płacić palaczom za niepalenie i sprawdzać, czy oni rzeczywiście nie palą, bo to jest taki przykład takiego dobrego uwarunkowania psychologicznego, behawioralnego. To Anglicy w pewnym momencie to wprowadzili i jakby pewne programy pilotażowe, ale jakby za pilotażem nie poszło szerokie wykorzystanie tej metody. I są te systemy podgrzewania tytoniu, o których chciałem troszkę powiedzieć więcej, bo one są pewnego rodzaju, stwarzają nadzieję na rozwiązanie problemu niepalenia. Proszę Państwa, bardzo ważne jest, jaki jest wpływ naszych interwencji, które zmniejszają palenie na zdarzenia sercowo-naczyniowe, bo to może być tak, że chory nie pali, ale działanie niepożądane terapii wywołują jego migotanie komór albo ostry zespół wieńcowy. I takie są podejrzenia odnośnie plastrów zastępczych z nikotyną, że one nawet zwiększają częstość zdarzeń sercowo-naczyniowych. Bupropion jest tutaj, można powiedzieć, że neutralny, trochę poniżej jedności, ale to jest nieznamienne statystycznie, a wareniklina też były obawy, że może zwiększać częstość zdarzeń sercowo-naczyniowych. Dlaczego wracam do tytułu mojego wykładu Nierozwiązany problem palenia tytoniu?
Więc nasze interwencje są mało skuteczne, ale dość często nie są dostępne dla palaczy. Z drugiej strony też chciałbym powiedzieć, że musimy się przyznać do tego, że ponieważ to są często populacje wykluczone, więc my, lekarze, kiedyś byli najbardziej palącą grupą zawodową. Tutaj taką ikoną palenia wśród palaczy był jeden z najsłynniejszych polskich lekarzy, profesor Zbigniew Religa, który w trakcie operacji bypassów wieńcowych prosił instrumentariuszki, żeby mu w narzędziu chirurgicznym podawały papieros do palenia. I on w czasie operacji musiał sobie zapalić. No tak był uzależniony od nikotyny. Pewnie miał 10 punktów w skali Fagerströma. No proszę Państwa, ale teraz jakby to się urwało i to jest ludzie, którzy palą, to jak mówię, to są często populacje wykluczone, osoby z zaburzeniami depresyjnymi, do których my często nie mamy empatii. Trudno nam znaleźć, nam niepalącym znaleźć zrozumienie dla takiego uzależnienia, jakim jest nałóg palenia. Zwłaszcza, że często paleniu papierosów towarzyszą zaburzenia psychiczne, jak lęki, depresja, i palenie jest taką formą autoterapii tych zaburzeń. Także nie jest łatwo osiągnąć tutaj skuteczną interwencję. No i proszę Państwa, jeżeli patrzymy teraz na ideę, często w medycynie, że jeżeli nie można znieść jakiegoś ryzyka, to przynajmniej można to ryzyko minimalizować. I tak to jest z papierosami. Jeżeli spojrzymy na, że największe ryzyko to jest spalanego tytoniu. Jeżeli te papierosy są mniejsze, takie damskie papierosy, cienkie i krótkie, to są to troszkę jest mniej tej toksyczności. Fajka i cygara zawierają mniej, mniej się w nich spala tego tytoniu. Falka wodna jeszcze jest, ale jeszcze mniej, a to są produkty o najwyższym zagrożeniu. Potem się pojawiają grupa produktów z bezdymnego tytaniu, tytoniu podgrzewanego, a nie spalanego. I to są snasy, te systemy podgrzewania tytoniu. Potem pojawiają się e-papierosy, które różnią się od podgrzewania tytoniu, że tam jest podgrzewany roztwór wodny nikotyny i one mają różne już sprawdzone niekorzystne działania dla płuc. No i takie formy tradycyjnej zastępowania nikotyny, plastry, produkty, gumy do żucia, produkty donosowe. Ten system, o którym chciałem powiedzieć, HIT, no, grzej, grzej, nie spalaj, systemy podgrzewania tytoniu są to urządzenia elektroniczne, które podgrzewając przetworzony tytoń nie dopuszczają do procesu spalania. Powodują one, że dostarczany w tym procesie do płuc aerozol zawiera istotnie mniejsze stężenia substancji toksycznych niż dym papierosowy.
Tutaj widzimy, że jeżeli to jest temperatura, to do 400 stopni mamy mniej więcej podgrzewanie, które zachodzi w tym urządzeniu. Od 400 do 1500 stopni zachodzi spalanie, czy wszystkie substancje spaliste w tym się momencie pojawiają, a to urządzenie, które ma formę takiego cygara z wkładem tytoniowym, widzimy, że ono zaczyna podgrzewać, potem stabilizuje i w momencie, gdy sięga do takiej temperatury, w którym miałoby się zacząć spalanie, to proces jest przerywany. I proszę Państwa, można powiedzieć, czy to jest etyczne? No, medycyna jest, mi jest bliska taka teoria etyczna, konsekwencjalizm, która waży dobre i złe skutki. Działanie jest słuszne, jeżeli bilans konsekwencji, bilans dobra i straty jest dodatni. I w medycynie zawsze dąży się do dobrych konsekwencji uzyskania zdrowia, uniknięcia cierpienia. Jaki jest bilans tego systemu podgrzewania tytoniu? Z jednej strony mamy ryzyko i koszt spalenia, z drugiej strony mamy ryzyko i koszt tych urządzeń podgrzewania tytoniu. Musimy jeszcze sprawdzić, na ile trwały jest uzyskany przez nich efekt zaprzestania palenia. Wydaje się, że efekty są trwalsze niż w wypadku terapii farmakologicznej. Jaki jest koszt i policzyć efektywność kosztową, jak dla każdej interwencji. I tutaj można powiedzieć, że możemy sięgnąć do pojęcia mniejszego zła w medycynie, które jednak stosujemy, bo dajemy chorym uzależnionym od opiatów agonista, antagonistę receptora opiatowego metadon i Holendrzy dystrybuują sterylne strzykawki osobom uzależnionym od opioidów, uważając, że i tak, i tak będą brały opioidy, będą brały zanieczyszczone produkty, zakażą się, będą miały powikłania w postaci zapalenia wsierdzia i lepiej już dać im zminimalizować te straty. I tak jak możemy spojrzeć na dzień dzisiejszy, tu jest, korzystam z przeźrocza pana docenta Szymańskiego, współpracowników z Kliniki Kardiologii WUM, opublikowanych Choroba serca i naczyń. Pacjent palący papierosy. Najpierw porada lekarska, jak jest nieskuteczna, to bardziej kompleksowe poradnictwo w poradniach specjalistycznych. Jeżeli to jest nieskuteczne, to zaczynamy preparaty nikotynozastępcze, więc tabletki, plastry nikotynozastępcze. Dalej wchodzimy na leczenie farmakologiczne. Bupropion, warecyklina i cystyna. I wreszcie w tym momencie, jeżeli to jest dalej, to możemy spróbować z systemami podgrzewania tytoniu.
I w podsumowaniu chciałem powiedzieć, że palenie tytoniu stanowi powszechny problem zdrowotny w Polsce. Zaprzestanie palenia stanowi najkorzystniejszą znaną interwencję prozdrowotną, szczególnie w dziedzinie chorób sercowo-naczyniowych. Aktualnie dostępne interwencje dla zaprzestania palenia są mało skuteczne. Należy odważnie szukać skutecznych i niekonwencjonalnych interwencji, do których być może należą systemy podgrzewania tytoniu THS. Dziękuję Państwu za uwagę.